W trakcie Rady Ministerialnej E S A w ubiegłym roku Polska zakontrybuowała blisko dziesięć milionów euro do programu Space Safety. To jest tak naprawdę jedna z największych naszych składek. Jedyna misja, do której zakontrybuowaliśmy, to jest misja ADRIOS, polegająca na To jest taka misja, która ma zdeorbitować w przyszłości satelitę i rzeczywiście w tym konkretnym programie, w programie Space Safety, szukamy biznesowych szans dla polskich przedsiębiorstw, dla polskich podmiotów, dlatego że wiemy, że w polskim sektorze nie tylko firmy są zaangażowane, również mamy bardzo dużo sukcesów jednostek naukowych. I rzeczywiście tutaj głównym celem naszego zaangażowania jest umożliwienie polskim przedsiębiorcom rozwinięcie produktów, które w przyszłości będą sprzedawalne, czyli będą miały taki komercyjny, komercyjne zastosowanie. Wrzesień był bardzo aktywny, bardzo taki um, intensywnym czasem dla, dla Polskiej Agencji Kosmicznej. Myślę, że tu jednak jest wiele różnych wątków, dlatego że na forum ekonomicznym przede wszystkim mówiliśmy o tym, jak małe i średnie przedsiębiorstwa, czyli głównie właśnie takie głównie przedsiębiorstwa w Polsce tworzą sektor kosmiczny dzisiaj. Jak te małe i średnie przedsiębiorstwa mogą wchodzić w łańcuchy dostaw dużego przemysłu, dużego światowego przemysłu. Mówiliśmy również o tym, jak inwestować w, w technologię i w jakie branże inwestować i oczywiście dlaczego inwestować w kosmos. I to były, to były główne tematy, jeśli chodzi o forum ekonomiczne. European Rover Challenge to jest przedsięwzięcie i edukacyjne, i promocyjne, i również powiedziałbym trochę rekrutacyjne, bo dużo, dużo firm jest też zaangażowanych, widząc tam swoich potencjalnych przyszłych pracowników. Dużo się już dzieje jakby wokół tego wydarzenia. Właśnie Polska Agencja Kosmiczna też jest zaangażowana, w, jest masa paneli, dodatkowe warsztaty organizowane przez ekspertów, także to wydarzenie rośnie, rośnie, rośnie. W tym roku było w bardzo ciekawy sposób zorganizowane, dlatego że częściowo w formie, formie zdalnej. Ta formuła, uważam, że w dużym stopniu się, się sprawdziła, to też duży sukces organizatorów. Oczywiście jesteśmy bardzo dumni za każdym razem, kiedy możemy wspierać takie, takie wydarzenia. No i tu tematem przewodnim siłą rzeczy jest, jest robotyka.
I o ile wiemy, że, że łaziki, roboty, te, którymi się tutaj studenci, znaczy na, na których studenci pracują, no to, to nie jest taki sprzęt, który mógłby polecić w kosmos, no nie wytrzymałby pewnie nawet startu, ale oczywiście te kompetencje, które są budowane i ta wiedza, no, są genialnie potrzebne tym młodym inżynierom i, i, i na pewno będą miały zastosowanie w przyszłości w ich pracy zawodowej. Cambridge Innovation Center, które jest gospodarzem tego miejsca, rozwinęło taką bardzo unikalną formułę łączenia osób kreatywnych, startupów, dużych firm i, i tworzenia dla nich warunków, łączenia ich również z inwestorami, z klientami i tworzenia dla nich warunków do, do rozwoju. I w tej formule, która jest realizowana w Warszawie, właśnie powstały cztery huby, w tym hub kosmiczny prowadzony przez Polską Agencję Kosmiczną. I z naszej perspektywy to jest oczywiście realizacja naszych celów ustawowych związanych z, z edukacją, promocją przemysłu kosmicznego, umożliwiania też rozwojem przemysłu, czyli umożliwiania tworzenia i rozwijania startupów, pomagania im w znajdowaniu partnerów biznesowych. Temu służą tutaj, będzie służyła cała masa narzędzi właśnie do takiej współpracy międzynarodowej, dlatego że C I C to jest sieć, sieć takich centrów na, na całym świecie i wszyscy, którzy są już w środku, są częścią całej, całej sieci, więc jakby tutaj wszystko się kręci wokół tego, żeby tworzyć nowe możliwości, konsumować te, te możliwości, no i my będziemy też częścią i takim animatorem tego, tego ruchu. Oczywiście kluczowym wyzwaniem jest skończenie i uruchomienie Krajowego Programu Kosmicznego. Prace trwają, już, jest, już jesteśmy na, na ukończeniu. Niezwykle istotnym jest kwestia naszego zaangażowania w, w Europejskiej Agencji Kosmicznej, żeby w jak najlepszym stopniu wykorzystać te środki, które Polska inwestuje. Tu przypomnę, że kończy się okres przejściowy, kiedy jako nowy kraj mieliśmy pewne przywileje. Teraz nasi przedsiębiorcy będą musieli na konkurencyjnych zasadach startować w przetargach Europejskiej Agencji Kosmicznej. Wierzę, że wiele, wiele podmiotów już jest do tego gotowych, ale oczywiście nasza, nasza dodatkowa praca, takie, taka jak dzisiejsze warsztaty, ma umożliwić tym przedsiębiorcom w budowaniu bliskiej relacji, bliskiej współpracy z Europejską Agencją, też po to, żeby pokazywać ich, ich kompetencje, ich umiejętności i też żeby lepiej rozumieć, jakie możliwości się pojawiają w Europejskiej Agencji Kosmicznej, żebyśmy mogli z tego korzystać. No i niezwykle istotnym wyzwaniem, które też przed nami stoi, jest utworzenie Narodowego Segmentu Naziemnego. Tak naprawdę ono urasta do, do priorytetowego wyzwania, dlatego że niezwykle istotnym celem stawianym nam przez, przez ministra jest wykorzystanie danych satelitarnych przez administrację publiczną, tak żeby ta administracja publiczna była sprawniejsza, tańsza, bardziej nowoczesna, bardziej cyfrowa.